Witam panowie i panie, z tej strony Imirr i dzisiaj pogrywamy sobie w Grand Theft Auto pięć e, na jakimś dziwnym trybie Rhino Hunt dwa, jak to się nazywa po polsku?
Polowanie na Rhino dwójka to jest nowy adwersarz i witam wszystkich z tej strony Kifi.
Rhino dwa.
Bo mnie nie, nie przedstawiłeś mnie, chamie.
No i jeszcze jest z nami Ertu, Ertu!
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Ertu! No dobra, i zaczynamy, dawajcie szybko!
Dobra, uruchamianie sesji.
Startuj.
A jak coś, to my będziemy w tych Huntersach razem, bo to nie ma szans na czołg, a później ja sobie pójdę do czołgu czy coś, wiesz. A, co my tutaj mamy? O, jakie fajne, dobra, ja chcę tak.
O, dobra.
Mmm. <laughs> Dobra, lecimy, lecimy, dawaj.
Jak dwa pieski.
Czyli, czy naprawdę, czy naprawdę ja jestem y, w czołgu? No. No dobra.
Chyba masz łatwiej.
Mam łatwiej? Czemu?
No bo masz czołg na przykład?
A?
A mnie?
<laughs>
<laughs>
No, mamy przejebane. Dobra, Kifi, to trzeba się zsynchronizować.
Musicie mieć full cooperation.
No, tam na dole będziesz miał jego życie po prawo zaraz. I ja to, no.
Widzę, mam.
No, ty to, ciebie to nie obchodzi. No.
No właśnie, ty tam na to nie patrz.
Mi to się bardzo przyda w tym momencie.
Ale, że...
On nas widzi na mapie, czy nie?
No widzę was.
O Jezu.
Halo, już do mnie próbuję atakować strzały.
Jest gorzej niż myślałem z tym trybem. O Jezu!
Coś tam mu trafiłem.
A kurwa!
I mamy na to dwie minuty. Jeśli on przetrwa dwie minuty, to wygrywa.
No patrz, ile mu zabrałem.
Nerwuj.
O, o, strzela do mnie, strzela! I do Kifiego strzela!
Strzelają.
Nie, help, pomocy, nie, nie!
Co jest?
O.
zero czternaście, słychać strzały.
Tak.
Ale tym się ciężko manewruje troszeczkę.
Dawaj, Ertu, chodź. O Jezu!
Panie, weź mnie nie denerwuj.
O panie, jak mnie obróciło.
Pomocy, pomocy, ale to skacze, kurde, wszystko.
Co się stało?
Patrz, da, patrz, już, już prawie nie żyje.
No nie, ja nic w ogóle nie zrobiłem praktycznie, tylko lekko, lekko go drasnąłem. To jest bez sensu.
No to nie jest najłatwiejszy tryb. Ty trafił mnie, a mnie nic się nie stało, nie?
No bo ty masz tą osłonkę gównianą teraz.
A, A chodź tu, gnoju, chodź!
Ała! Ała!
<laughs>
Ertu se trochę fragów ponabija.
A.
Kurde, raz, dwa, trzy.
No, trochę expa sobie nabija, a później ja, później ty jeszcze.
No, tylko że to trzeba od nowa, bo runda po rundzie i tak jesteś nadal tym. Tym samym, po tej samej stronie.
No, dobra. No idź pan!
Jak mu zawalił pół H P, nie?
O Jezu, źle.
A?
Nie mogę. Szkoda, że się nie da detonować po śmierci.
Ej, wiem, to jest.
Jak to nie da się?
Da się? Mi nie działa.
Da się, no.
Ty masz tą osłonkę dalej.
Ciekawe.
A skąd ja mam osłonkę?
I już mam tak mało H P.
Hehe.
Ej, czemu ty mnie w ogóle nie trafisz, a ja mam już tak H P mało?
No jak to ci nie trafiam?
Ojej.
Trafiam cię i to są match.
Giń! Giń!
Się zbugowałem.
Dobrze.
I dobrze.
Jest już na wykończeniu.
Teraz jeszcze dwa hity i już nie żyję.
No, dobra już, masz go na strzała, dawaj.
Tu, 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 tu.
Daję ci tą przyjemność.
Ale będziesz miał, kurde. O Jezu! Jezu! O!
Jest, dobrze.
<laughs> Mam go, dobra.
Nie!
A, no i to jest to. Mamy czołg do rozwalenia.
Cześć, jestem czołgiem.
Kifi.
Ty jesteś czołgiem?
Tak, ja jestem czołgiem.
A, czyli jednak...
To Kifi dawaj, rozwalimy.
E, to easy, Imirr jest easy.
Ja was nie widzę na mapie, nie? A widzę, wi- Eee, to luzik, bambuzik, śluzik. Tylko chuja widzę szczerze.
No, ja w sumie jak masz doświadczenie w jeżdżeniu w, i graniu w G T A i patrzeniu na mapę, nie to co R tu.
Ej, powie mi ktoś, którym się, którym się na... Aha, dobra, widzę już, okej.
W którym się jeździ. No i widzisz, jak ja mam grać z takim człowiekiem.
Który, k- którym się miny... A dobra, już widzę, którym się miny rzucę.
Wow!
Prawym chyba się trzeba przytrzymać i...
No i, no i...
Ej, zbugowałem się!
A co, czego ty R tu nie potrafisz?
No i prawidłowo i siedź tam.
Powiem...
Ej!
Ej... Ej, no czym się te bomby wybucha?
G.
G. Nie ma, nie strzelać do mnie, ja, jest... ja nagrywam, muszę ładnie wyjść. Kifi won.
Nie, nie życzę sobie.
Nie życzę sobie, żebyś do mnie strzelał.
A. Ała!
<laughs> Fajna zabawa w sumie, podoba mi się.
A jako czołg pewnie tak.
No.
Dobra, trochę tam go obiłem. Ale to minimalnie. Mamy ma mało czasu, mamy.
Ała!
R tu, R tu, R tu współpracuj ze mną.
Ała! To ty ze mną współ współpracuj, a nie.
No ja go niszczę, a ty co?
Nie ma!
Ja też go niszczę jak na razie.
Ja się ślizga to auto.
Ej, halo!
Haha!
Kifi, co, co jest?
No, czemu ja nad głową ci to rzu- A nie, dostałem.
A tu jeszcze killstreak, popatrz, mam coraz więcej, nie?
Ile expa dostajesz za głowę?
Za killstreaki.
dwa i pięć za, za jednego. W sensie mnożnik, nie?
No, to jest... Halo, pomoc! <laughs> Zablokowałem się.
No tak to nie dorzucisz, nie ma opcji.
Ty, to dupa.
R dwa.
No, ja nie rzucę nawet tego, ty mi już trafisz. Kifi, musimy spiąć dupkę.
Rzucaj, rzucaj zanim, zanim dojedziesz już.
I co jest?
<laughs> A taka mam goda na przycisk, no.
No właśnie widzę.
Ten ma jakąś tam, nie wiem, osłonę chyba, czy coś, bo ja... Bo ja kurde się...
Nie, ty miałeś ochronę spawnu, bo się zrespiłeś ledwo. No co jest, seryjnie? Ja cię trafię.
Ej, my to przegramy? No nie.
No, no tak trochę już to przegraliśmy.
Kifi, twoja wina.
Widzisz, ile H P ma zabrane? I to wszystko ja zabrałem, ty nawet raz do niego nie podjechałeś.
Ja jeszcze też mu zabrałem tyle.
Kifi won z tą ochroną.
No. <laughs> Nie, to tak...
Ogólnie to możesz na siebie rzucać te bomby i wjechać w niego, bo to też działa. <laughs> Takie trochę Allahu Akbar, ale...
Ale nie, to zagram jeszcze jednego, ja myślę, że to trochę dłużej zajmie, kurde, chociaż to do, do, do tych dziesięciu minut. Ja też jeszcze będę ciął i w ogóle, także. Wow.
Już, już levela dostałem.
Nie takie wow.
<laughs>
Ale fajnie się gra. Super. <laughs> Ja chcę strzelać! Ja chcę strzelać!
No i jesteś strzelaniem od razu.
Jestem policjantką strzelającą.
Ty, mogę sobie zmienić pojazd, poczekaj.
Ej, czemu ty masz takie czerwone oczy, Kifi?
No bo takie sobie zrobiłem. <laughs>
Ile ty nie spałeś?
No trochę.
O, widać. Ciężka praca youtubera. <laughs>
<laughs> I to laj, i to lajpo pod okiem.
Dawaj, Kifi, będziemy...
No.
Dawaj, Kifi, będziemy tutaj, wiesz...
Kulturalnie, tak.
Tak.
Nie, nie, bez chamstwa.
No. Ja was ścigam, bo wy jesteście niekulturalni.
Uszanowanko, Kifi.
No ja mam inne autko trochę.
Ja wam zaraz uszanowanko zrobię.
Kifi. Dawaj, dawaj, uszanowanko. U, u, u.
No to, to mi się taka mapa podoba. Otwarta, miła, przyjemna.
Ładna jest.
No fajnie jest.
Ła, ła! Ła, to mnie boli.
Hmm, fajnie jest. <laughs>
Fajna!
No jak ja mam dojechać do ciebie, powiedz mi.
<laughs> Nie wiem, fajna mapa.
O, dostałeś ode mnie.
O kurde, ej, serio?
Brawo, Artu. W końcu coś w życiu osiągnąłeś. Ej!
Tak się nie robi.
No, no.
Tak się nie robi. To, to wbrew zasad.
Przynajmniej Kifi ja.
Dobra, cicho.
Ła!
Ja ci gratuluję, no ja jestem po twojej stronie, Blue Man zero zero dwa.
Ej!
A K R tu.
Gdzie ty jesteś? Kifi, pomóż mi, no.
No przecież to jest chore, no.
Jak ty, Kifi, go strzelić nie umiesz? To nie moja wina.
O kurde, gin.
Odwróć jego uwagę, co?
Ale, ale i tak wszystko widzi.
Co jest? No Kifi, ja cię trafiam, no wybuch na tobie jest, serio!
Ja wiem, bo ja też to widzę.
Czemu mi nie wybucha mój ten... Moje, no moja mina mi nie wybucha.
Bo cię nie lubi.
Moje własne miny mnie nie lubią.
Wow! Ma.
Co? Gin!
No.
Ja to stunty chciałem robić.
Pieprz.
Na moich odcinkach nie wolno przeklinać.
To nieładne w ogóle, co tutaj się robi.
Nie wymijaj, Kifi! Masz mi dać fory!
No nie wiem, masz czołg, to chyba wystarczająco fory.
Nie, bo jest was dwóch, a ja sam. No co jest, że ja cię Kifi trafiam prosto w ciebie, a ty żyjesz!
Mam immunitet.
Kifi, odwróć mi. Odwróć jego uwagę.
Widzę! Zaraz ci ten... O Jezu!
Nie.
Won, kurde!
Czemu ja cię tą bombą? No nie, ej, przecież była na tobie bomba, ja przecież wybuchłem, nie trafiłem. Dobrze, Kifi, o
Ach.
Koń.
Kifi, ale ładnie było Kifi.
No ja wiem, taki slalom robiłem, że Boże.
O nie! Co się Imirr, czemu nie trafiasz?
No właśnie nie wiem, jakoś tak dziwnie to jest. Ha!
No i mamy trzydzieści sekund.
Nie, Kifi.
To, to, to po prostu...
My to rozwalimy na easy, Kifi.
Komedia, no. To jest tak łatwe dla nas, że po prostu...
Ała!
Aaa, to jest dramat.
No. Kumacie to, że on dziesięć zero już ma, ty masz, Imirr,
Chodźcie tu!
A gdzie ty jesteś?
ze mną.
A tu! Pff.
No gin, Kifi!
<laughs>
Nie dam się zniszczyć. Nie, nie trafię, nie!
Zobaczymy.
Wychodzę z tego auta.
O, kto teraz jest czołgiem?
Pewnie ja.
No mam nadzieję, że mi się należy w końcu czołg. Nie, oczywiście, po co?
<laughs> Mi, mi się należy czołg.
Elo!
Ja jeszcze nie miałem.
<laughs> A ja mam znowu.
Znowu Imirr?
O Jezus, to jest po prostu dramat.
No nie! To jest... Żal, żal po prostu, żal.
Jak żal. Mi się podoba.
Ej, ja, ej, ja może na pierwszej osobie będę ci walił te miny.
Nie bądź egoistą, kurde, to nie jest żal. Elo. Ej, ty pojazd ci żyje! W sensie niezniszczony jest.
No da... W sensie da się tak zrobić, wiem, bo kiedyś e, rzuciłem, rzuciłem w gościa C cztery, który jechał na motorze.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Gościu, wiesz, był wybuch, gościu zginął, a motor sobie przeżył.
Ciekawe w sumie. A to chyba o tych lagów wszystkiego, bo strasznie jest zlagowane G T A pięć w ogóle.
No.
Właśnie widać choćby po tych strzałach, prościutko w ciebie trafiam i chuj, nie?
Ogólnie... Ale jednej osobie laguje na sesji, to już wszystkim laguje.
No.
No, to jest najgorsze w G T A pięć.
No, jak ty to zrobiłeś, że, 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 że ty mnie nie trafiłeś?
Właśnie też się, no... Co jest?
Ej, ale ja w ciebie minę rzuciłem i też yy, no nie dostałeś ode mnie, czemu?
Dziwne, nie?
No, ty... Nie fair. Jakieś powinniśmy mieć tutaj ułatwienia, a nie? O, patrz, znowu ty.
No my tu nic nie mamy. Jakby było nas dwunastu, to rozumiem.
To wtedy to chyba bym nie miał szans.
W dwunastu byśmy dali radę na, na taki jeden czołg, ale...
Hmm. No tak to to jest dramat po prostu, no. Jakieś nieporozumienie mi się wydaje. Ża e, co, co autor miał na myśli, robiąc ten, ten tryb adwersarza?
Nie wiem, chyba nawalony umysłowo był.
Nie no, pijany bądź niespełna rozumu.
Zgadzam się z tym.
Tak, chyba tak.
O, już, już mnie zauważył. Już dostaję, ała!
Ty masz ochronę spawnu na początku, chyba temu cię nie mogę trafić. Halo?
Nie mam żadnej ochrony aktualnie.
Kifi won.
No fajnie, już się zatrzymałem o swój brak.
<laughs>
Czemu to nie znika? Jakiś po prostu...
Widzę tam paść. No kurde, wyłącz tą ochronę spawnu, czy co to tam jest?
Ty mnie nie trafiasz! Teraz mnie trafiłeś dopiero.
O, traf...
Po prostu...
No jak to?
To jest prawie pancerny samochód, więc nie wiem, o co ci chodzi.
O.
Kifi, wygrasz to.
No.
W co ja wierzę?
Brak słów po prostu.
To jest dramat.
Czy... Czy my cię kiedyś z z zabijemy, Imirr, naprawdę?
Fajnie jest tak dostać na ryj.
I przeżyć!
<laughs>
O, Max Hilfa odblokowany, lepszego i rank upa dostałem.
Fajnie.
Nie, nawet bomby nie rzucę.
Cieszymy się wszyscy twoim szczęściem, Imirr.
<laughs>
Nawet bomby nie rzucę na niego, nie? Bo ten już, kurde, walnie mnie. Jak ja mam do ciebie w ogóle tam podjechać?
To wraki jakieś są.
O, już, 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 tak, już.
To się odpierdala tutaj. Ej, ała, to bolało! Kolego, tak się nie robi!
Jak ja samobójstwo popełniłem.
Myślałem, że ci jeszcze zrobię jakiegoś monster killa na koniec.
<laughs> Monster kill.
Dobra, wysiadam z tego auta.
Wysiadam sobie. A nie, nie mogę wysiąść.
I jak Kifi teraz nie będzie, to ja, to ja leję.
Ej, nie no, ogólnie to mi się podoba ten tryb, fajny jest.
Mhm.
Spoko jest.
Fajny.
No spoko, no. <laughs> A ja wiem, na czym to polega, to jest do, dopiero kiedy jakby e, zniszczy się to Rhino, to, to wtedy dopiero zmienia się właśnie jakby właściciel jego.
Nie gram w tą grę. Zginiesz. I ten, kto zniszczył pewnie, no.
No, pewnie też. No, Kifi, przykro mi.
No.
Co się stało?
<laughs> Wjechałeś w niego jakby tym już zniszczonym i wybuchło i go rozjebało.
<laughs>
Nie. To jest żal.
To jest dramat.
Żal i trwoga.
Mam dwadzieścia trzy do zera, jeśli chodzi o
Dramat, kurwa, po prostu.
No ja nawet nie wyjdę.
statystyki.
A gdzie się patrzy w staty?
Nie no, jak umieram, to mi się wyświetla.
Aha, no to muszę umrzeć, poczekaj.
Zabiłeś mnie dwadzieścia cztery razy, mnie zabił. <laughs> A ja cię zero.
<laughs> Dobrze, dobrze, wygram. Co ja wierzę?
Myślałem, że Bluma sprząta Imirowy.
A tak, to jeszcze.
Sprząta. Chciałbyś, żebym kogoś sprzątnął.
A tu jest tak, że jest tylko jeden czołg, czy może być więcej, bo ja nie ogarniam.
Może być więcej pewnie, jak jest dużo osób.
A no ja, bo można dołączyć do tego teamu.
No.
Wy, wy... Wy... Nie wytrzymam.
No to jest po prostu, no ale to nawet przyjemne nie jest, wiesz? <laughs>
Dla mnie? Spoko.
No, wybuchaj!
Mi się podoba tryb ogólnie.
To jest żal, to jest po prostu...
Dramat,
Dawaj,
Myślę, że to są
kurwa.
dawaj, rób!
jakieś żarty.
Unikaj tego, dobrze. A nie, wiedziałem, że
Patrz!
O, znowu.
tego...
No, ochrona, dobra.
Kifi, czy ty, możesz, czy ty możesz trafić go raz?
A kto mu zabrał przed chwilą H P?
Ja!
No nie ty.
Jak w tym przecież minę rzuciłem na niego.
Czemu to jest rampa w ogóle postawiona?
A nie, w sumie nie. O, dobrze, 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 Imirr, dobrze. Dobrze.
Czy ty, Kifi, spierdalasz, czy mi się wydawało?
Dobrze.
Boję się, no.
Dobrze.
<laughs>
Dobrze.
Mam powiedzieć.
Dobrze.
Dobra, gin.
O, cześć Kifi.
Cześć.
Dobra.
Co się stało? <laughs>
<laughs> Nic. Straciłem panowanie nad pojazdem.
Nie ma, nie, tak się nie bawimy!
Dostał dwa razy ode mnie. Kifi dwa razy dostał ode mnie, dawaj. Dasz radę.
Lecę. O.
<laughs>
<laughs>
Żeś poleciał?
I poleciał.
Spo... A! A!
Ten jeszcze się...
Co to za dźwięk?
Jeszcze się zrespić nie zdążył, kurde.
Ała, bo to boli.
Chodź tu, gnoju!
Dawaj, Kifi, bierzemy na dwie strony, dawaj.
Ja tu nie ma.
Ej, tak się nie bawimy.
No, no, wiem właśnie.
Dawaj, Kifi, dawaj.
W ogóle się nie bawimy, tylko ty się bawisz.
To żeś go sprzątnął na dwie strony, Kifi.
Ale ja się jak wspaniale się bawię.
<laughs>
Ty się wspaniale bawisz. Jako jedyny aktualnie.
Nawet się schować nie mogę, nie?
Nie rzucaj do mnie!
Ja wychodzę. trzydzieści jeden do zera, no nie mogę.
Easy.
Eee, dramat.
Boże, jakie to było łatwe. No ale dobra, to chyba tyle, nie? Bo tu, tu mam aż dwadzieścia minut materiału, także pożegnajcie się tak ładnie, ja się z wami też żegnam.
No.
Fajnie było, bardzo, bardzo mi się podoba ten tryb ogólnie, jest najlepszy na świecie.
Elo!
Nara!
No cześć, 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 papa! Machajcie wszyscy, machajcie!
Pa, pa.
Nara, nara, cześć, cześć, cześć.
A może chcesz Yangi na Balmorce?
<laughs> Ja, ej, nie reklamuj.
Okej, dobra.
Dobra, cześć.